Z jednej strony pajęczyca, a z drugiej strony ten, borsuk.
Ten duży?
Ta.
On jeszcze żyje?
Ta.
Ile on ma?
Nie wiem. Uuu, nie, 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 nie. 3059. O, ale się wdupcyłem. <laughs> Za przeproszeniem. Kurde, gorzej być nie może. On jest tam, gdzie są osy.
A, wiem gdzie.
No, nie buguj się. <laughs> Ale menda. Mi się zdaje, czy jak pajęczycę zostawiasz, to ona tak jakby cały czas jajka daje te z tymi pająkami. Czy to jest tylko moje po prostu wyobraźnia?
Nie wiem. Ja ostatnio widziałem, chciałem dobić pajęczycę, to ona mi się w jajko zmieniła.
A za niedługo zima, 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 będzie odpoczynek, sira, bara, bira.
Znaczy, powiem tak, wszystko co nie ma miejsca, to jest po prostu na środku wciepane.
Okej. Spróbuję zapamiętać. Burdel na środku, burdel na środku, burdel na środku. Gdzie fatality recipe, nie plant.
O, o.
<laughs> Ptaka potraktował.
No bo potrzebuję tych.
A co robisz?
Rzucania.
Strzałki?
Pałki. Palące się. W końcu muszę ubić tamtego dziada.
Nie wejdź do namiotu przypadkiem. Jeszcze psy. Ej, dobra, chodź to wykorzystam. Co ty mi robisz?
Pałki podpalające to są. Znaczy to używa.
Jak się tym rzuca? Tylko prawym.
Nie, bierzesz w łapę tak jak bumerang i strzelasz. Ale to chodzi na psy najpierw.
Aha, i strzelasz.
Znaczy.
No ale to psy można na niego skierować, zaś będzie więcej.
No.
Więc to trzeba wykorzystać, bo kurczę by się przydało. I on był na samym końcu osów, o ile jeszcze jest tam. Psy lecą.
Dobra, bijemy je. No zbroję załóż lepiej.
Super, palące się. Muszę uciekać, bo się pali.
To się od. Twoje oczy.
No, bez problemu.
Tylko gdzie on jest? Bo on tutaj go ostatni raz widziałem. O.
No właśnie o tym.
Przepraszam, nie chciałem. Ale ja go nie widzę, u góry jest drugi. O kurde! O kurde, ile ich tu jest, ej.
Jest u góry.
Jest? Jak on przyszedł, nie rozwalając ich?
Jest. Rozwalił, ale bokiem. Biorę osy na siebie.
Tu chyba mnie nie zauważą. On jest na lewo. On jeszcze tam rozwala.
Ta.
To, że on zjada wszystko, kurde.
O, dobra. Poszły osy na niego.
No już tych osób nie ma, wiesz o tym.
No ja wiem, właśnie o to chodziło.
Ładnie rozwala wszystko, nie powiem.
Dobra, to jest.
Zbieram mięso szybko, nie mają dupy. O kurde! A, o, o, o! Fuck, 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 za dużo ich.
Patrz.
Kurde, głupie miejsce z tymi osami, bo nie uważam. Coś dla mnie idealnie. <laughs> Ile ma? 2500, Boże. Zbieraj marble. Kurde, ja się trzęsie tak, że... O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Nie to, nie to, zbieraj moje. Kurde. Nie zabiera dość... Kurde, mało mu zostało. Ale to jest dobre, bo przynajmniej od mięsa go się odtrąci. Idź sobie, idź sobie. O, na ciebie się rzucił, idealnie. Niech biega.
O, gniazdo jedno poszło.
Kurde, niech odejdzie ode mnie, bo tu jest dużo mięsa. Aby się przydało to wszystko pozbierać.
Trzeba by jakieś ognisko rozpalić. Dasz radę?
Tak, mam duże ognisko, tylko gdzieś w takim miejscu, gdzie nie, na pewno nas nikt nie dopadnie.
To chodź. Chodź, tu. Dobij, dobij go, dobij. Dawaj. Tu. O, no szybko, szybko, szybko.
Take it easy, man.
Tu. O.
Dobra. O, Fred łazi.
To jest baza wypadowa. Bi, bi, bi.
Om niom niom. O, ja mam jeszcze jedną strzałkę, jakby ktoś się pytał.
Ja mam ich 6.
Jak będzie poniżej 1000, to mogę tam wbić.
Czyli łap ten, łap to co...
Spokojnie.
A bierz ten popiół, to się przyda.
Popiół, ja mam tego, kurde, mam tego w dupę i trzy i dupę.
Strzel w niego.
No ale... Poszła? Nie poszła.
Już.
Poszedł.
No. O, mięso, mięso. Weź tu.
Czekaj, bo się wpieprzyłem niezłe gówno. O kurde, ile tego. Weź zrób coś z tymi porządek, z tymi owcami, bo ja nienawidzę ich nawet. Jezus, idź mi stąd. Jeszcze ona się buguje. No pomóż mi z tymi owcami, kurde.
Nie mam.
Ile się tu wzięło? Ciebie przynajmniej jak atakują, to się mrożą, jest spokój. Jeszcze moja się buguje. Bo w kółko lata za owcą. No. Poszły wszystkie.
Dobij te.
Jeszcze jedna. Dobra, mięso mamy. Dobra, ja sobie zabiorę te krzaki. Nie to. To. Bo tym się też fajnie pali. To działa tak samo jak drzewo, albo nawet lepiej.
Niżej idź. O.
Ognisko jest tu. Ej, on tu idzie. Jest głupi czy niepoważny? Gdzie jest to? Nie podoba mi się, że on tu stoi.
Dobra.
Masz jedno, ja ci dam drugie. A czy ja mam drugie? 1600. Trzeba go gdzieś jeszcze sprowadzić, kurczę.
O! Ognisko dobra.
Aha. Ale spokojnie, ja mogę jeszcze jedno zrobić. O, mięso, dzień dobry. Ej, co z tym mięsem? Boże, jak się trzęsie. <laughs> Gdzieś tym polas. O, ja wcale nie lepszy. O kurde. Ale śmiesznie biega. Ale śmiesznie biega. Zostawcie mnie, mędy. Głód, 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 głód i... Dobra, już lepiej. O nie! Moja broń!
Trzeba ognisko. Wiem do dziury, do dziury, do dziury.
To wiesz, że będzie... Dobra, masz? To stawiamy tu. Dobra. Uff.
Chodź.
Ja idę do tego, ja tam nie wskakuję.
No idziemy do domu.
No.
Bo ja muszę się uleczyć.
Mamy jeszcze 10 dni, żeby go pokonać.
Znaczy teraz go już pociśniemy.
No. Tu masz, zbierz te 4, 4, ej, u góry. Po lewej.
To.
Wróć się. To masz suszonki 4. Weź sobie zjedz. A ja tam powieszę zaraz nowe.
Ale mam wielką brodę już.
<laughs> W sumie za 9 dni jest ten.
Ile masz?
O, mięsko.
No. Ile masz stopni?
Ja 19.
Ja 41.
No to masz brodę, a ja jestem... Mam mało tego jeszcze dodatkowo. Ty, bo my się zbliżamy, a ja kurde jeszcze sianka nie zebrałem jednego. Tu gdzieś on jest.
Jest.
I tu jest mój ten. Czekaj, ja muszę go zabrać. Nie to! To się ma zabrać. Zostaw mnie! Zadał. Zostaw mnie! On mnie podepcze, weź mu coś powiedz, ej. Kurde. Dobra, leży. Mogłeś zabrać mój. Ej, atakuje mnie! <laughs> Czekaj, sorry. Atakuje mnie. <laughs> Goni mnie. Super. Czuję, że to chyba nie pomogło. Pali się. Zabij tego gówno jedno. Ja idę po moją broń.
To idź.
Już Boże, już mam 29. <laughs> Leży.
Nie podpalaj go już.
No tylko trochę.
To już wystarczy podpalania.
Dobra, dobra. Ja się zajmę tym szajstwem moim. Nie denerwuję. O fuck! Dobra, nie mam zbroi. I gonią mnie duchy.
A ja mam 13 HP.
No fajnie, mogę ci dać... Czekaj, rzucę ci nuggetsy, zabierz se, ej. Zabierz to, szybko. Tu po lewej, u góry, zobacz se, tam rzuciłem ci nuggetsy, zjedz se.
Już.
Ja mam dużo HP, tylko mnie gonią duchy. O.
Ej, mam 5 HP na...
Kurde, który ma najmniej, który ma najmniej? Tamten ma stówę.
Już. Poszedł.
Dobra, ja już idę. Zabiłem właśnie duchy i mi wróciło sanity. Okej. Uff. No to idziemy.
Dobra. A to nie, trzeba wziąć tego pana Chestera i posprzątać tutaj.
Aha, Chester. No to idziemy do góry posprzątać.
Weź mi rzuć tą.
Co?
Włócznię.
Moją?
No.
A twoja się skończyła?
Tak.
To masz, bo ty masz tą fajną tą zbroję. To się baw. Ja pozbieram po tobie.
Na razie Chesterem się zajęły. O.
Wszystko? Wszystko, to ja pozbieram. Ten rób jest tak wolny, że masakra. Kurde, jeszcze psy. Great. Jak zostawimy Chestera i można wychodzić akurat.
Tak. Nie ma, trzeba jeszcze z czegoś
Te miejsca na nich nie ma.
Masz.
Co jest? O, dzięki.
Patrz, a
Ja nie mam... O, uciekamy, ej, bo już jest cicha. Nie rozwalaj ich tu przypadkiem. Kurde, ja muszę do bawołów iść. Ja nie mam kamizelki. Ale mam lotki. Miałem lotki. Au? Dobra, jeden się mi pali. A to jest... O kurde! Zapalniczka. Idę do ciebie. Ja ci spera rzucę zaraz.
ja mam, tylko że jak ja mam walczyć w ciemno?
A. No ja ci tak zbytnio nie pomogę, bo ja dwa razy mnie ugryzą i mnie nie ma. Ja zamarzam! Ej, kurde, masakra. Co mam teraz zrobić, kurwa mać?
Podpal coś.
Podpal! Podpal! Kurde!